Alkoholik jest winny wszystkiemu, rodzina jest tylko ofiarą. A my tu chcemy powiedzieć, że rodzina współuzależniona ma swój udział w tym, że ktoś też jest tym katem, tym alkoholikiem. Podtrzymuje cały czas, ratuje z opresji, zbiera z podłogi, stawia granice, których nie utrzymuje.
Najczęściej alkoholicy piją przez coś. To jest ich tłumaczenie, to jest ich wewnętrzna już potrzeba, takie kłamstwo, które on sam wierzy i jemu tego nikt już nie zabierze, tak?
Mhm.
Tak nie jest. Te osoby, przez które on rzekomo pije, próbują się bronić przed jego piciem, przed jego nawet nie piciem, zachowaniem, nieodpowiedzialnością. One też nie są przygotowane na tą sytuację. Nie umieją sobie z, z tym poradzić. I, i dochodzą właśnie te warunki środowiska, lęku, opinii, oceny, wstydu, no wszystkiego, co tam jest. Głównym problemem jest alkohol, który jest nadużywany, jak on, on się skądś wziął.
Teraz to ja to widzę w ten sposób, że właściwie to i alkoholik, i jego rodzina, to trochę tak jakby jedni mówili, on jest chory, on mówi, to jest przecież przez alkohol. Nikt nie jest winny. Wszyscy mamy umyte rączki.
No nie do końca też tak jest.
No właśnie wiem.
No.